Wiecie, dlaczego młodych ludzi nie stać na mieszkania? Ja wam wytłumaczę, bo mnie to niezmiennie bawi. Kiedy jesteś młody, sobie myślisz, Boże, mieszkanie kosztuje 1 000 000 złotych i to jeszcze gdzieś na obrzeżach miast. Przecież mnie nie stać, ja w życiu nie zarobię pracując za kilka, kilkanaście tysięcy. Przecież to będą lata, kiedy ja na to zarobię. Ci wredni kapitaliści, te firmy, które wykupują na pniu te mieszkania, oni trzymają te ceny, oni pompują, to jest bańka. Ale już po kilku latach, kiedy zaczynasz pracować, kiedy zaczynasz zarabiać i w końcu będzie cię stać na to mieszkanie, przechodzisz na drugą stronę i zaczynasz myśleć, no, w końcu zarobiłem, dobrze, kosztowało milion, ale mam nadzieję, że będzie trzymać cenę. Tak, sprzedam z zyskiem za kilka lat, na pewno na tym zarobię. <laughs> Dobrze, niech rośnie i 30%. Zrozumcie, ekonomia to jest zespół naczyń powiązanych i tak naprawdę nie zmienia się w niej nic, zmieniają się tylko perspektywy, zmieniają się punkty widzenia. Tak samo jak teraz jesteście młodzi i was nie stać, za kilka lat będziecie mieli nadzieję, że nigdy ta cena nie spadnie i powodzenia w tym wszystkim.